Siemano, siemano, GymBeam Clips. Moi drodzy, dzisiaj pokażę wam cząstkę siebie, dlatego zapraszam tu, gdzie aktualnie mieszkam. Moi drodzy, na wstępie lustro. To jest, kurde, lustro, które musiało tutaj być. Nie ze względu na mnie, a ze względu na inną osóbkę. Tutaj, moi drodzy, mikrofonik. Lubię sobie nawijać, także może coś tam później pokminimy. Tutaj mamy kapelusz góralski, niesamowity, moi drodzy. Jest to kapelusz pamiątkowy z transmisji na żywo z Zakopanego. Szalik biało-czerwony z Marszu Niepodległości. Kupiliśmy sobie właśnie z ziomalami i poszliśmy na marsz. Tutaj mamy podziękowania za jakąś akcję charytatywną. O, tutaj wiadomo, jakieś tam ten, kostka Rubika.
Ułożysz w 2 minuty?
W 2 minuty? Przyjmę challenge nawet na 1,5 minuty. Jedziemy ze stoperem. Sobie pozwolę, że usiądę koło tego przystojniaka. Drugi chłopak mojej dziewczyny. Moi drodzy, 1,5 minuty challenge. Czas, start. Kurde, nie wiem, jaki czas jest. Ten czas zawsze jest taki, że stresuje, ale... Kurde, będę nawet poniżej minuty. Patrz! 53 sekundy, mordo.
Pokażę kostkę.
Ty! Nie wiem, czy... Byłem tak blisko rekordu, mój rekord to 45 sekund. 53 sekundy. O, poniżej minuty zszedłem, aż się zajarałem sam, zaskoczyłem sam siebie. Lecimy dalej, co my tu mamy, moi drodzy? Grę, w którą jeszcze nigdy w życiu nie zagrałem, Dixit. Nie wiem, jak graliście, dajcie znać, czy wam się podoba ta gierka. Tu jest pszczółka, ale to jest ciekawe. Zobaczcie, to jest piękna pamiątka. To jest zdjęcie mojego oka, a to jest zdjęcie Agi, mojej dziewczyny. Mamy taki sentymentalny obrazek naszych oczu. Przyznajcie, że piękne. Przyznajcie, że piękne. Ja się tak jaram takimi rzeczami. Ogólnie jestem strasznie sentymentalny i jeszcze jak kurde coś związanego z moją księżniczką, to już w ogóle cieszy razy dwa. Coś, z czego dużo osób się śmiało, ale po przeczytaniu dużo osób spropsowało. Meduza. I tutaj bardzo dobrze pasuje powiedzenie nie oceniaj książki po okładce, bo dużo osób się śmiało, że Meduza wydał książkę, a opinie od osób, które ją przeczytały, są naprawdę konkretne. Piszą, że dzięki mnie zaczęli trenować i tak dalej, także nie liczy się, moi drodzy, tak jak powiedziałem wcześniej, okładka, tylko przekaz, więc wiecie jak jest. Tu mam jakieś płyty od raperów EQEQ, pozdrawiam. Tutaj Ponad czas, moja ulubiona płyta Dudka. I oczywiście moja księżniczka, sukcesy i błędy, modelki. Tutaj mamy jakieś z live'ów IRL, najlepszy spośród najgorszych, Storm Media Karting Championship. Tutaj mam coś, czym na pewno mogę się pochwalić. To jest Coś, że jak to trzymam, to normalnie aż dreszcze są na ciele. Jestem wolontariuszem na onkologii dziecięcej. Raz, dwa razy w miesiącu jeżdżę do dzieci, spędzamy razem czas i po prostu jak możemy, to pomożemy. Aguśka też ze mną jeździ, także moi drodzy, wiem, że dużo osób czeka, aż Meduska się pojawi w klatce. Nie wiem, moi drodzy, czy jeszcze się pojawi, ale możliwe, że to nastąpi. Dobra, tutaj mamy ledzik Nanolip. Dużo osób pyta mnie, skąd mam ten LED. On w sumie buduje cały klimat w chacie. Pozwólcie, że zgaszę światło. Oj! I zobaczcie, jaki fajny vibik jest, nie? Ten ledzik naprawdę fajny klimat robi. Nie jest to reklama, a naprawdę polecajka. Dywanik Meduza, ciekawostka, dostałem od widza. Przyjechał specjalnie do Warszawy, żeby mi go wręczyć. Z TikToka wariat, w ogóle uszyli go w trakcie robienia TikToka. Choineczka trochę goła, ale no, ogólnie tą choinkę ubieraliśmy na live'ie. 5 bombek na krzyż, bo po prostu nie byliśmy przygotowani. Ta choinka będzie finalnie wyglądała całkiem inaczej. Jest na razie goła i wczoraj nas trochę wyśmiali na live'ie z tą choinką, ale pamiętajcie, właśnie to jest, kurde, to, że w świętach nie chodzi o to, żeby mieć jak najładniejszą choinkę, żeby mieć lepszą choinkę od kogoś innego, tylko chodzi o to, żeby te przygotowania do świąt i te święta miały tą magię spędzania wspólnie czasu i uważam, że to, jak to wygląda, nie ma znaczenia, ma znaczenie moment, który właśnie poświęciliśmy na tą choinkę. Moi drodzy, dobra, to jest mój świat, to jest moje stanowisko. Gdyby nie to, to nie wiem, czy byłby Meduska, nie? Komputerek, kamerka, mikrofon i to mi wystarczyło, żeby zbudować swoją pozycję, żeby dorobić się czegoś w życiu. Nie chcę się tak chwalić, no ale kurde, doszedłem do czegoś, tak? Więc myślę, że śmiało mogę to powiedzieć nawet w ramach motywacji dla młodych ludzi, bo jak zaczynałem swoją karierę, to też, kurde, opinie były różne, a jakbym się wtedy przejął opinią, to dzisiaj nie wiadomo, czy byłbym zadowolony ze swojego życia. Aktualnie jestem, bo robię to, co kocham i uważam, że nie przepracowałem w swoim życiu nawet jednego dnia właśnie ze względu na to, bo robię to, co lubię i tego życzę każdemu, moi drodzy. Oczywiście nie jest to tak, że się czuję lepszy od innych, bo wiadomo, że ludzie różnie odbierają takie słowa, ale na pewno jestem z siebie dumny i śmiało o tym mówię i nie mam zamiaru tego ukrywać. Co będziemy dzisiaj robić? I kurde, co będziemy dzisiaj robić? Pójdziemy na siłkę, z racji, że musimy się dostosować do kanału GymBeam. Moi drodzy, nie byłem na treningu rok czasu takim prawdziwym i też jakby nie ukrywam, że jestem w okropnej formie. Skupiłem się na innych rzeczach, bo niedługo będziemy coś tam kminić i przygotowuję pewne rzeczy, ale planuję wrócić do sportu, no bo wiecie jak jest, inaczej łeb pracuje, inaczej się wygląda i tak dalej. Ale to już nie będziemy o tym zanudzać, bo o tym to wiecie. Myślę, że lepiej nawet niż ja, jak oglądacie kanał GymBeam. Mamy tutaj różne mikrofoniki jakieś, ten jest taki do live'ów, podcastowy po prostu mikrofon. Tutaj mamy Blue Yeti typowo streamingowy, ale już przeszedłem na ten, po prostu uważam, że jest lepszy. Tu mam Apollo Twin, karta dźwiękowa do nawijania.
Do streamów IRL, plecak. Patrzcie, jak to wygląda. To wygląda, moi drodzy, jak... Nie powiem co, ale wyobraźcie sobie, że z tym chcę przez lotnisko przejść. Lecieć na wakacje. <laughs> Wyobrażacie sobie, jakie są kontrole, nie? No, a to jest tak naprawdę sprzęt do streamingu, moi drodzy, IRL. Dzięki temu urządzeniu jesteśmy w stanie zrealizować transmisję na żywo, gdziekolwiek sobie chcemy. Jedynym warunkiem jest to, żeby był tam zasięg. I nie musimy mieć przy sobie komputera, wystarczy taka kamerka malutka, podręczna, wystarczy powerbank, drugi powerbank, router i taki komputerek. O. No i wsadzamy to do plecaka i jedziemy na miasto. Po prostu. Z ciekawostek jeszcze, moi drodzy. Dzisiaj akurat tak wypadło, że niestety, albo stety, muszę dograć kilka ujęć do teledysku, bo trochę za mało było ostatnio, jak nagrywaliśmy. Dzisiaj mamy drugi dzień klipu, więc was zabierzemy na kilka ujęć, zobaczycie sobie mniej więcej, bo dzisiaj to krótko będzie, więc zabierzemy was na plan i puszczę wam snippet. To już lata gdzieś tam po necie, więc refrenik mogę wam puścić. Na szyi ma być chain, a na łapie Rolex. Nie chodzi o bajery, ale teraz moja kolej. Zarabiamy hajs, tak robimy od pokoleń. Coraz dalej od miliona, o kolejny kilometr. Na szyi ma być chain, a na łapie Rolex. Nie chodzi o bajery, ale teraz moja kolej. Zarabiamy hajs, tak robimy od pokoleń. Coraz dalej od miliona, o kolejny kilometr.
To napiszesz zwroteczkę z trzech słów?
Zwroteczkę z trzech słów czy napiszę? No jasne, tylko wezmę sobie telefon, bo mi się na telefonie najlepiej pisze. Notatniczek swój magiczny. Jakie ty dajesz mi słowa tutaj, szefie?
Kostka Rubika.
Kostka Rubika.
Chain.
Chain.
Ozdoby na choinkę.
Ozdoby na choinkę.
I GymBeam.
No i dobra, mamy. Kostka Rubika, chain, ozdoby na choinkę i GymBeam. Szybko piszę, znajdę jakiś bicik, do którego mam prawa, żeby wam nie wywaliło nic. Bombapik. Dobra, no to piszę. Dobra, napisałem w 3 minuty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8 wersów. No spróbujemy. Meduza jak duch, pojawia się i znika. 50 sekund złożona, kostka Rubika. Szybki chłopak jestem, mówią do mnie weź się zmień. Ja jestem taki sam, mimo że na szyi chain. Wyrzuć z głowy, teraz ciężką rozkminkę. Spędź chwilę z rodziną, wrzuć ozdoby na choinkę. Rozpal kominek, aż poleci dym. Pod choinką może znajdziesz białeczko od GymBeam. Wow, ziomeczku, Medi dupa duża. Nawija sobie freestyle, teraz dla was Meduza. Ziomeczku sprawdzaj, teraz to leci z głowy, więc postaram się o jakiś przekaz hardkorowy. Ziomeczku sprawdzaj, rymy lepsze od nasa. Od dzieciaka Meduza, byku duża masa. Latamy sobie, chcesz, by ona ściągnęła spodnie? Byku, Idź lepiej na siłownię, ziomek, robię teraz rap. A mamy te rozkminki, w głowie tylko dupy i treningi. A ty teraz skup się na sobie. Każda pyta się, Medi, jak ja to robię. Wow. <laughs> Dobra, koniec tego cringe fiesta. Połowa zwroteczki napisana, połowa na freestylu. I teraz, moi drodzy, chyba czas na trening, ale przed treningiem jakieś białeczko. Moja księżniczka mi poukładała wszystko tak, jak należy mieć w kuchni, bo jak nie miałem dziewczyny, no to sorry, tutaj nawet nie wiedziałem, że ta półka istnieje. Tak szczerze. Chocolate milkshake, o. Jeszcze nie otworzone białeczko, moi drodzy, dlatego, jak to mówią, świeżutkie smakuje najlepiej. Otwieramy białeczko od GymBeam, moi drodzy. Trzeba znaleźć miarkę, ja zawsze mam z tym problem, z szukaniem miarki, mordziu. Trzeba paluchem pogrzebać. Ale ja mam zwinne paluchy. Damy radę, patrzcie, już wyłowiłem. Jest. Jest, teraz trzeba wytrzepać, dobrze. Wytrzepane. Wsypujemy. Kurde, poradnik jak zrobić białko, co wy? Wariaty, co ja robię? Ale dobra, jest białeczko, mleko, bez laktozy. Ja tam normalne mleko piję, ale od kiedy jestem w związku, to piję bez laktozy. <laughs> Mi to bez różnicy, tak szczerze. Nie czuję różnicy, a takie jest w domu, to takie jest. Troszkę białeczka. Nie za dużo, żeby smaczek był taki czekoladowy. Ja lubię mocno słodkie. W nocy, jak dostanę napadu, nie? To mam... Bo ja czasami mam w nocy takie napady na słodkie. Już pół paczki zjedzone, chrupków. I sobie chrupię po nocach. I właśnie dlatego <laughs> idziemy dzisiaj na siłkę, bo to ten nawyk mnie doprowadził do takiego stanu, że brzuch jak święty Mikołaj. Coraz bliżej święta. No, to jest taka magiczna półeczka. Tutaj zawsze mamy słodycze dla gości, ale nigdy nie zdążą przyjść. Bo Medi zje. <laughs> No co ja będę was kłamał? No, trochę się rozleniwiłem, jeżeli chodzi o te tematy sportowo, fitnessowo, dietetyczne. Jak to mówią na Instagramie motywatorzy? Nigdy nie jest za późno. Nigdy nie jest za późno. Tak mówią. Dajcie znać w komentarzach, czy działają na was teksty motywacyjne na Instagramie. Na mnie tak działają, że się dzisiaj wybieramy na trening. Chłopie, pa. Jak gazowane. <laughs> Czekoladka. Żebyście sobie nie myśleli, ja normalnie sportowy świr byłem, nie? Tylko po prostu taki rok, skupiłem się na czymś innym. Bo ja od trzeciej gimnazjum już chyba na matę latałem.
I to nie latałem 2 razy w tygodniu czy 3. 6 razy. Ja miałem klucze od maty, od sali. I miałem taką odpowiedzialność, że jak nie będę na treningu, to się trening nie odbędzie, bo miałem jedyne klucze od maty. Jako <laughs> dzieciak, więc to była dla mnie presja, wiecie, musiałem chodzić, czy chciałem, czy nie chciałem. I dzisiaj jestem wdzięczny za to. Dobra, trzeba shaker przepłukać, bo jak się nie przepłuka, to wiecie, jak jest Kongo, nie? Później taki Saigon, że nigdy już tak samo nie napijesz się z tego shakera jak za tym pierwszym razem. Nawet jak odkazisz, to i tak będziesz to czuł. Dobra, elegancko jest. Czekajcie, pójdę jeszcze do jednej komnaty, powiem wam taką ciekawostkę. Ale tam nie można wejść z kamerą, bo to jest sypialnia, moi drodzy. Zawsze chciałem mieć w domu złotą płytę. To było moje marzenie, nie? I jest w domu diamentowa, ale nie moja. <laughs> O. <laughs> Więc taka ciekawostka. Dobra, koniec tego, moi drodzy, dobrego. Czas zapierdalać. Tak jak powiedziałem przed chwilą, nigdy nie jest za późno. Jazda, GymBeam, gotowy? Gotowy. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy dzisiaj do nagrania kilka ujęć do klipu, więc pokażemy wam chwilę backstage'u. Nie będziemy zamulać tym za długo, ale jedziemy, bo trzeba to zrobić.
Gotowi? Ja gotowy.
Ja też.
No to puszczam.
Na szyi ma chain, a na łapie Rolex. Nie chodzi o bajery, ale teraz moja kolej. Zarabiamy hajs, tak robimy od pokoleń. Coraz dalej od miliona, o kolejny kilometr. Na szyi ma chain, a na łapie Rolex. Nie chodzi o bajery, ale teraz moja kolej. Zarabiamy hajs, tak robimy od pokoleń. Coraz dalej od miliona, o kolejny kilometr. Już zarobiony hajs, teraz po świecie se latam. Robię tak od lat, a nie od lata do lata. Nie dla mnie garnitur, bo mam duszę wariata. Dla mnie to zaleta, a nie wada. Życie ma być jak ze snu, hajsu zawsze ma być brud. Nie uciekam od problemów, wiesz jak Scooby-Doo. Chcę mieć wieczny luz i nie tylko tu. W życiu wychodzić na plus. Dobre nastawienie, ciężka praca, to jest klucz. Mamy tu fanów swoich wszędzie, w całej Warszawie. <laughs> Z czego mnie kojarzysz, byku?
Człowieku, z live'ów.
Z live'ów. Ale z których? Bo ja robiłem dużo jakby etapów.
Człowieku, to z 5 lat temu oglądałem.
A, jeszcze telefony.
Z Minecrafta jeszcze.
A, jeszcze Minecraft, o to w ogóle. Stara gwardia. Pozdro. Zdrówka. No, także widzicie, jak to wygląda. Ziomale i ziomalki. Idziemy teraz tam po prostu. <laughs> Tak jak widzicie, torba GymBeama, także lecimy na siłkę. Nie było mnie na siłce już jakiś czas, także moi drodzy, nie ukrywam, że dzisiejsze nagrywki to jest odpowiednia dawka motywacji na to, żeby się tam pojawić w końcu i troszkę podpompować bicka i inne partie mięśniowe, a przy okazji poodpowiadać na wasze pytanka. Jazda.
Dzięki. Pozdro. Jak tam poćwiczone?
No, pompa jest.
Dobra, jesteśmy na siłowni, moi drodzy. Jest dużo ludzi, ale ja się nie krępuję. Możemy nagrywać, możemy gadać. Jest tematycznie kanał GymBeam, dlatego właśnie postanowiłem, że pójdziemy dzisiaj na siłownię. Ze mnie żaden tam siłownik, ale coś tam się kiedyś robiło, więc trzeba się też dzisiaj dostosować. Moi drodzy, podpowiadamy podczas treningu również na pytania, które zadawaliście i jedziemy z tym, nie ma co dłużej gadać. Pozdro. Gdybym mógł usunąć jedną rzecz z internetu, to co by to było? Kurczę, nie wiem, jakiś mój stary shot może ze starszych live'ów, bo zawsze jak oglądam, to jest mega cringe. No, cringe'owy okres czasu, stary Meduska, ale wiem, że ludzie za to mnie pokochali, więc się tego nie wstydzę, ale ja osobiście czasami jak oglądam te shoty, to tak mówię, ja p***le, jak ja mogłem taki być wariat. Najdziwniejszy DM. Codziennie dostaję dziwne DM-y, typu Meduza pożycz 5 stów, Meduza wyślij blika, Meduza ile muszę lajków zdobyć, żebyś kupił mi nowego iPhone'a. Na przykład to są takie dziwne rzeczy, które dostaję. Zajebiste całe życie, bo ja po prostu to lubię. To jest kwestia tego, czy lubisz tak żyć, czy nie. Ja czerpię energię od ludzi i w zamian również chcę dawać tą energię. Dlatego uważam, że jestem w odpowiednim miejscu w swoim życiu. Co może być irytujące? Wiem co. To, że ludzie na ciebie patrzą jak na gwiazdkę. Ja jestem normalnym typem, normalnym gościem, który żyje tak jak każdy inny. No. YouTube czy TikTok? YouTube, wiadomo, stara szkoła internetu. <laughs> Kurde. Wiadomo, nie? Rodzinka, dom, własne podwórko, to jest marzenie aktualne. I jest wszystko na dobrej drodze. Wyłączam telefon, wyłączam komputer, włączam Netflixa, przytulam się do mojej księżniczki i oglądam. Dzisiaj muzyki. Mam zajawę mocną. Najbliższe plany muzyczne. Nie wiem, wypuszczam sobie na razie numery. Nie mam żadnych planów, bardziej to jest właśnie zajawka niż kariera. Ale może coś kiedyś pyknie. Ale koncerty gram, nie? Więc wiążę jedno z drugim. Zajawę z karierą, ale nie jest to jakiś taki mój kierunek, który robię dlatego, bo warto, tylko dlatego, bo to lubię. Nie ma typowego, każdy dzień jest inny. Ogólnie działam tak wszechstronnie, że trochę latam po studiach muzycznych, trochę po różnych jakichś tam tematach nagrywkowych, bo krosuję się też z różnymi influencerami. No i głównie też live'y IRL, nie? Robię jakieś takie rzeczy. Co się śmiejecie? Z czego się śmiejesz? Okej, w moim życiu, moi drodzy, cały czas robimy jakieś kurde manewry.
Wszechstronnie. Nie chcę się za bardzo brać udziału w tych programach, bo przerasta mnie to wszystko. Różne wyzwiska i tak dalej, trochę mnie to osacza. Nie ukrywam, że też brałem w tym udział. No i nie do końca się dobrze z tym czułem, nie? Jakby wiadomo, byłem tam, trochę hipokryzja z mojej strony, ale po czasie gdzieś tam zrozumiałem, że to zostaje na zawsze w internecie, nie? Każdy nasz ruch, który wykonamy. I to nie jest, kurde, zgodne ze mną. Po prostu nie robię siebie anioła, bo wiadomo, że nie jestem, no aniołkiem nie jestem i nie byłem. Ale jednak jakiś tam szacunek do siebie chcę zachować i robić wszystko to, co jest zgodne z moją osobą, a nic na przekór. Ale oczywiście nie wykluczam, może jeszcze kiedyś przyjdzie okazja, że się będę gdzieś tam bił, ale mam nadzieję, że jak już dojdzie do tego, to z takim przeciwnikiem, z którym nie będę musiał się żreć i wyciągać na siebie jakieś rzeczy, wyzywać, obrażać i tak dalej, bo to nie jest mój vibe po prostu. Nie czuję się w tym dobrze i jakby nie było, nawet jakbym kogoś słownie dominował, to i tak z tym bym się nie czuł dobrze, bo ja po prostu jestem, można powiedzieć, takim pacyfistą. Może Dudek. Bardzo dużo mi dał fajnych rad, bardzo fajnych tipów i rzeczywiście słucham Dudka od dzieciaka i też mi jakby podał rękę, pomógł mi dużo muzycznie, pomógł mi jakby pod względem takiego warsztatu, jak pisać teksty, czego unikać w pisaniu i tak dalej i fajnie to idzie. Także pozdrawiam serdecznie. Myślę, że już teraz nie ma tego, że raperzy mają jakiś problem do influencerów, bo widzę coraz częściej, że są jakieś crossy, jakieś fity i tak dalej z influencerami od raperów, ale z drugiej strony patrząc na to, to jest tak, jakby youtuberzy się nagle spinali do raperów, że robią vlogi sobie jakieś tam z backstage i tak dalej. To są różne światy i myślę, że akurat te dwa światy spoko jak się krosują. Więc takie mam zdanie na ten temat. Wow. Pewnie robiłbym telefony na swoim kanale. Śmieszne telefony, bo kiedyś dzwoniłem, wkręcałem ludzi. Robiłem to na live'ach, ludzie to szotowali i robili sobie na tym miliony wyświetleń. A dzisiaj jak ja bym to zrobił w taki sposób, żebym to wrzucał na swój kanał, to pewnie całkowicie inaczej by to wszystko wyglądało. Ale to takie moje gdybanie. Nie mam żalu, po prostu tak jest i lecimy dalej. Dzisiaj przed snem kebaba dużego zjadłem, więc tam trochę nietematycznie, ale właśnie tak wygląda moje życie od roku. Bardzo niezdrowo jem i tak dalej, ale właśnie dlatego jestem tutaj, żeby to zmienić. Czas się wziąć za siebie, bo trochę, mimo że idą święta, to nie chciałbym mieć brzucha jak święty Mikołaj, a taki się stał, więc zaczynamy zasuwać i możecie obserwować na Insta albo właśnie na profilu GymBeama moją przemianę, bo taką planuję. Prawda jest taka, że zawsze gdzieś tam w jakimś procencie to do nas trafia, bo tak jesteśmy zbudowani, tak działamy, że na 100 pozytywnych komentarzy zwrócimy uwagę na dwa negatywne i one w nas wywołają większe emocje niż te 100 pozytywnych, ale Wiadomo, każdego dnia będąc w tej branży się na to uodparniam i czasami dam się jeszcze wyprowadzić z równowagi. Nie będę tu ukrywał, że czuję się jak nieśmiertelny człowiek w pancerzu na hejt. Jakoś sobie z tym radzę. Przepracowuję sobie to i działam dalej. Już 8 lat. Także cały czas jest waleczka toczona <laughs> w głowie. Słuchajcie, moi drodzy, czuję, że czas wracać, także wracamy dzisiaj taki trening, wiadomo, bardziej pod kamerę, ale w kolejnych odcinkach już zobaczycie w innym wydaniu Meduskę, w takim wydaniu jak kiedyś. Troszkę zamuliłem na chacie, rok czasu siedziałem, nic nie robiłem, ale czuję, że trzeba wracać do sportu, bo przede wszystkim nie chodzi nawet o sylwetkę, ale o funkcjonowanie. Czuję, że jakby zamuliłem trochę głowę i ten sport zawsze jednak był takim bodźcem, który uruchamiał tą pewność siebie, uruchamiał tą otwartość do ludzi i tego wszystkiego. Czuję potrzebę powrotu do sportu, ale myślę, że bardziej kierunek mata niż siłownia, ale siłownia na pewno raz, dwa razy w tygodniu też się pojawi, także kurde. Trzymajcie kciuki, sprawdzajcie socjale GymBeam, sprawdzajcie socjale Meduza, bo nie bez powodu nie trenowałem, szykowałem jakieś rzeczy, które niedługo ujrzą światło dzienne, dlatego puch, Meduska wraca do gry, elo!